Witam Cię ponownie. Dzisiaj tematem naszego spotkania są ułamki. Postaram się przypomnieć Ci, jak zamieniać ułamki dziesiętne na zwykłe i odwrotnie oraz jak rozwiązywać proste przykłady zawierające oba typy ułamków. Zapewne nieraz spotkałeś przykłady zadań, w których występowały jednocześnie ułamki zwykłe i dziesiętne. By poprawnie wykonać tego typu przykład, musisz zamienić jeden z ułamków tak, by oba były tego samego rodzaju. To znaczy oba zwykłe lub oba dziesiętne. Zastanawiasz się, czy musisz to zrobić w jakiś określony sposób? Nie, zamieniasz to tak, aby Tobie było wygodnie obliczyć przykład. Zatem przypomnijmy sobie krótko, jak to robić. Przed sobą masz 5 różnych ułamków dziesiętnych, które będziemy teraz zamieniać na zwykłe. Najłatwiejszy sposób to je po prostu przeczytać i zapisać to, co odczytasz, w postaci ułamka zwykłego. Zaczynamy. Pierwszy z nich to 7 dziesiątych, a zatem w liczniku, czyli na górze, piszemy 7, a w mianowniku, czyli dolnej części ułamka, zapisujemy 10. Kolejny przykład to 29 setnych. Zapisując go w postaci ułamka zwykłego, otrzymamy 29 w liczniku, a 100 w mianowniku. Ostatni z ułamków mniejszych niż 1 to 357 tysięcznych. Piszesz 357 na górze, a 1000 na dole. No dobra, a co z tymi większymi niż 1? Sprawa jest równie prosta. Postępujesz dokładnie tak samo. Ułamek 2,4 zapisujesz jako dwie całości, a później dopisujesz w liczniku 4, a w mianowniku 10. Ostatnia zamiana to formalność. Piszemy 5 jedności, a potem 8 w liczniku i 100 w mianowniku. Proponuję, żebyś teraz sprawdził się sam. Myślę, że świetnie sobie poradziłeś. Czas przejść do zamiany na ułamki dziesiętne. Jeśli wolisz wykonywać działania na ułamkach dziesiętnych, przypomnijmy sobie teraz, jak zamienić ułamki zwykłe na dziesiętne. Można to robić na dwa sposoby. Gdy mianownik jest iloczynem dwójek i piątek, próbujemy rozszerzyć ułamek do 10, 100 lub 1000, a potem zamienić na ułamek dziesiętny. Spójrz. Ułamek 3 piąte. Mianownik rozszerzamy do 10, mnożąc go przez 2. Przez tę samą liczbę mnożymy również licznik, otrzymując ułamek zwykły 6 dziesiątych. Po odczytaniu go możemy zapisać w postaci dziesiętnej 0,6. W drugim przykładzie w mianowniku widzisz liczbę 25. Nie da się jej rozszerzyć do 10, a więc próbujemy rozszerzyć ją do 100 lub 1000. Najlepiej sobie w pamięci podzielić 100 lub 1000 przez 25. Akurat 100 podzielić przez 25 to 4. Znaleźliśmy liczbę, przez którą będziemy mogli mnożyć licznik i mianownik. Po pomnożeniu otrzymujemy 48 setnych, co daje nam ułamek dziesiętny 48 setnych.
Ostatni ułamek ma mianownik równy 8. Da się go rozszerzyć jedynie do 1000. Jeśli podzielisz 1000 na 8, otrzymasz liczbę 125 i to właśnie przez nią będziesz mnożyć licznik i mianownik tego ułamka. Po wykonaniu rozszerzenia otrzymujemy 4 i 125 tysięcznych, co po zamianie na ułamek dziesiętny daje 4 i 25 tysięcznych. Proponuję, żebyś teraz sprawdził się sam. Na pewno się udało i możemy przejść do drugiego sposobu. Jeżeli nie lubisz rozszerzania ułamków lub wolisz robić to inaczej, to ta metoda jest dla Ciebie. W pierwszej kolumnie widzisz ułamek 11 dwudziestych. Aby zamienić go na ułamek dziesiętny, podzielimy pisemnie licznik przez mianownik. Zapiszę 11 podzielić na 20. Zastanów się, ile dwudziestek mieści się w jedenastce. 0, a zatem na górze piszemy 0 i stawiamy przecinek. Do liczby 11 dopisujemy 0 i sprawdzamy, ile dwudziestek mieści się w 110. W tej liczbie mieści się 5 dwudziestek, a więc na górze wypisujemy 5, a pod liczbą 110 iloczyn 5 i 20, czyli 100. Wykonujemy odejmowanie i pod kreską zapisujemy 10. Dla dziesiątki dopisujemy 0, następnie zastanawiamy się, ile dwudziestek zmieści się w 100. Oczywiście 5. Zapisujemy 5 na górze, a pod setką znowu iloczyn piątki i dwudziestki, czyli 100. Po wykonaniu odejmowania wynik wynosi 0 i w ten sposób skończyliśmy naszą zamianę. Należy już tylko zapisać wynik 0,55. W drugiej kolumnie jest ułamek mieszany 3 i 2 trzecie. Zostawiamy 3 i dzielimy pisemnie 2 przez 3. Wykonując dzielenie pisemne, zauważysz, że ciągle nad kreską powtarza się ta sama liczba. W tym przypadku jest to 6. Ułamki, w których dzielenie pisemne nigdy się nie kończy, a w wyniku na górze ciągle otrzymujemy tę samą liczbę, nazywają się ułamkami dziesiętnymi okresowymi. Skrócony zapis tego ułamka otrzymamy, pisząc powtarzające się liczby w nawiasie. W naszym przypadku piszemy 3 całości, przecinek i wpisujemy 6 w nawiasie. Przechodzimy do ostatniego przykładu. Ponownie przystępujemy do dzielenia, tym razem 7 podzielić na 11. Gdy wykonamy poprawnie dzielenie nad kreską, będą stale powtarzać się liczby 63. Postępujemy tak samo jak w poprzednim przykładzie, wpisując przy zamianie 63 w nawias. Końcowy wynik zatem to 5, przecinek i w nawiasie 63. To teraz przykłady do samodzielnego rozwiązania. Jeśli uzyskałeś wynik, który wyświetlił się, to gratuluję. W tym filmie krótko przypomniałam Ci, jak zamieniać ułamki zwykłe na dziesiętne i dziesiętne na zwykłe. W kolejnej części dotyczącej ułamków pokażę, jak to wykorzystać oraz przypomnę podstawowe działania na ułamkach. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.